Lekarz do lekarza.
Mam dziwny przypadek. Pacjent powinien już dawno zejść, a on zdrowieje.
Kolega.
Tak. Czasem medycyna jest bezsilna.
Pacjent radzi się lekarza, co zrobić, aby pozbyć się tasiemca.
Proszę przez tydzień jeść ciastka i popijać je mlekiem.
Po tygodniu pacjent wraca.
Panie doktorze, nie pomogło.
Niech pan pije samo mleko.
Chory zrobił, jak mu radził lekarz, a tu na drugi dzień tasiemiec wychodzi i pyta.
A ciacho gdzie?
Przed operacją lekarz pyta młodego pacjenta.
Ile masz lat, chłopcze?
Jutro skończę osiemnaście.
Jesteś tego pewien?
Kilku lekarzy, internista, pediatra, psychiatra, chirurg i patolog, wybrało się na polowanie na kaczki. Do pierwszego ptaka miał strzelać internista.
A może to jednak nie kaczka? Powinienem spytać kogoś innego o opinię.
Zawahał się i kaczka odleciała. W drugą mierzył pediatra.
Nie jestem pewien, czy to kaczka. A poza tym może mieć młode.
I ptak zniknął za horyzontem. Następny w kolejce był psychiatra.
Wiem, że to kaczka, ale czy kaczka wie, że jest kaczką?
Zamyślił się i przegapił okazję do strzału. Potem nadszedł czas na chirurga. Ten przyłożył fuzję do ramienia, strzelił bez wahania i ptak runął na ziemię.
Idź, sprawdź, czy to była kaczka.
Powiedział chirurg do patologa. Pacjent do lekarza.
Panie doktorze, mam problem. Cierpię na pazerność.
Hmm, no cóż, coś zaradzimy. Zapiszę panu pewien lek.
Panie doktorze?
Słucham pana.
Tylko żeby tego leku było dużo. Dużo. Dużo.
Wpada hydraulik do lekarza i mówi.
Panie doktorze, mam problem z kolankiem.
Lekarz do żony pacjenta.
Pani mąż potrzebuje spokoju i ciszy.
No właśnie. Przecież powtarzam mu to sto razy dziennie.
Jakie ryby najbardziej lubią łowić lekarze? Najbardziej duże sumy? Pacjent do lekarza.
Panie doktorze, jak tylko zaczynam pracę, to zaraz zasypiam.
A gdzie pan pracuje?
W punkcie skupu.
A co pan tam robi?
Liczę barany.
Pacjent do lekarza.
Panie doktorze, czy wyleczy mnie pan z bezsenności?
Tak, ale najpierw trzeba ustalić i zlikwidować przyczynę.
Lepiej nie. Żona jest bardzo przywiązana do naszego dziecka.
Pacjent w szpitalu do pielęgniarki.
Ale to lekarstwo jest niedobre. Obrzydliwość.
To nie lekarstwo, to obiad.
W sali operacyjnej pielęgniarka zwraca się do lekarza.
Panie doktorze, to już trzeci stół operacyjny, który pan zniszczył w tym miesiącu.
Proszę nie ciąć tak głęboko.
Lekarz po zbadaniu pacjentki.
Nie podobasz mi się, dziewczyno.
Pan doktor też nie należy do pięknych.
Staruszek przychodzi do lekarza i mówi.
Panie doktorze, mam straszną sklerozę.
Od kiedy?
Co od kiedy?
Pacjent budzi się po operacji. Stojący obok chirurg mówi.
Zabieg przebiegł pomyślnie, pana organizm jest bardzo silny, ale nie rozumiem, dlaczego przed operacją był pan taki niespokojny i wyrywał się pielęgniarkom.
Bo ja przyszedłem zreperować tu kaloryfery.
Na szpitalnym korytarzu lekarz pyta pielęgniarkę.
Siostro, kto tam tak głośno płacze? Chyba nie te czworaczki, które się urodziły dziś w nocy.
Nie, to ich ojciec.
Zoo. Dwa lwy oglądają w swojej klatce torbę lekarską i stłuczone okulary.
To był dobry weterynarz.
Tak, szkoda, że nie zostało ani kawałka.
Pacjent do lekarza.
Panie doktorze, bardzo boli mnie brzuch.
A co pani jadła?
Puszkę śledzi.
Czy były świeże?
Nie wiem, nie otwierałam.
Lekarz przegląda rentgenowskie zdjęcie i mówi.
Panie, ma pan zegarek w żołądku. To nie sprawia panu żadnych problemów?
Jasne, że tak. Zwłaszcza przy nakręcaniu.
Przychodzi facet do lekarza, a lekarz jak to lekarz bada go przez godzinę, po czym rzuca jakiś fachowy termin. Gościu niepewnie pyta.
Panie doktorze, to przejdzie?
Tak, na żonę i dzieci.
Pacjent do lekarza.
Panie doktorze, codziennie rano oddaję mocz o piątej rano.
W pana wieku to bardzo dobrze.
Ale ja się budzę o siódmej.
Chirurg przed operacją mówi do pacjenta.
Dostaniesz, jak będziesz grzeczny.
Do kogo pan to mówi, doktorze?
Pyta pacjent.
Do tego kota, który siedzi pod krzesłem.
Przychodzi komputer do lekarza.
Co z panem?
A miga mi tu coś.